W porządku, to zaczynamy. Dzisiaj na naszym, powiedzmy, stole ląduje coś z kompletnie innej epochy.
Zdecydowanie.
Książka Jamesa Allena z 1910 roku. Above Life's Turmoil, czyli u nas Ponad Zgiełkiem Życia.
Mhm.
I cel jest prosty. Sprawdzić, czy te rady, które mają grubo ponad 100 lat,
Mhm. Czy oni w ogóle jeszcze działają?
no właśnie, czy mają jakiekolwiek zastosowanie w naszym, no nie da się ukryć, dość chaotycznym świecie.
To jest świetny tekst, ale myślę, że od razu trzeba jedną rzecz wyjaśnić. To nie jest taki typowy poradnik, wiesz, 5 kroków do szczęścia.
Nie, to nie to.
To jest zbiór esejów. Każdy jest jak taki mocny, filozoficzny espresso shot. I wszystkie łączy jedna dosyć radykalna myśl.
Jaka?
Że prawdziwa zmiana, ten prawdziwy spokój nigdy nie przychodzi z zewnątrz. On się zaczyna i kończy w naszej głowie.
Właśnie. On od razu stawia sprawę na ostrzu noża. Już we wstępie pisze coś, co w zasadzie ustawi całą naszą rozmowę. Mogę zacytować?
Jasne.
Nie możemy zmieniać rzeczy zewnętrznych, ale możemy zmieniać rzeczy wewnętrzne, nasze pragnienia, pasje, myśli.
No i to jest to.
To brzmi jak totalne odwrócenie zasad gry. Zamiast walczyć ze światem, mamy walczyć samym sobą.
Dokładnie tak. I to jest, myślę, ten moment, w którym wielu czytelników może poczuć taki opór.
No bo to wygodne.
No pewnie, bo to oznacza, że tracimy naszą ulubioną wymówkę. Obwinianie świata, szefa, pogody, korków. Allen mówi, zapomnij, cała praca jest do wykonania w środku.
Dobrze, to wejdźmy w to głębiej. On zaczyna od pojęcia, które nazywa prawdziwym szczęściem.
Mhm.
I od razu zaznacza, że to nie jest ten chwilowy haj, wiesz, po udanym projekcie czy dobrym jedzeniu.
Nie, to coś trwałego.
Definiuje to jako niezmienną słodycz usposobienia i posiadanie czystych myśli. Innymi słowy, to jest stan, na który nie wpływa to, czy właśnie dostaliśmy podwyżkę, czy zarysowaliśmy auto.
I to jest sedno jego radykalizmu, bo on idzie jeszcze dalej. Mówi, że te wszystkie zewnętrzne rzeczy, które nas denerwują, które wyprowadzają nas z równowagi, one nie są naszymi wrogami.
Tak.
Są niezbędnymi warunkami do naszego rozwoju. I tu pada to słynne, brutalnie szczere zdanie.
Jakie?
Wina leży w tobie.
Czekaj, to brzmi bardzo surowo. Wina leży w tobie. A co z sytuacjami, gdzie ktoś jest ewidentnie ofiarą? Wiesz, choroba, wypadek, jakaś systemowa niesprawiedliwość. Czy Allen naprawdę uważa, że nawet wtedy problem jest w nas?
To jest kluczowe pytanie i myślę, że trzeba to dobrze zrozumieć. On nie neguje istnienia zewnętrznych trudności.
Okej.
Mówi raczej, że naszym jedynym, absolutnie jedynym polem kontroli jest nasza reakcja. Możemy być ofiarą okoliczności, ale nie musimy być ofiarą naszych myśli na ten temat.
Czyli chodzi o ten wewnętrzny komentarz.
Dokładnie.
To całe narzekanie, potępianie, zgorzknienie, on to nazywa wprost chorobami umysłu. I twierdzi, że leczenie tych chorób to jedyna prawdziwa reforma, jaka jest możliwa. Zamiast próbować przemeblować cały świat.
Zacznij od posprzątania we własnym pokoju.
We własnej głowie, dokładnie.
Czyli to jest ogromna odpowiedzialność. On sugeruje wręcz, że nasz wewnętrzny stan ma wpływ na całą planetę.
W pewnym sensie tak. Pisze, że człowiek, który kultywuje w sobie życzliwość, każdego dnia dodaje coś do sumy światowego szczęścia. A ten, kto żyje w złości, frustracji, dokłada swoją małą cegiełkę do tej globalnej nędzy. I to nagle sprawia, że poranne nastawienie przestaje być tylko prywatną sprawą.
Staje się aktem o znaczeniu globalnym.
Trochę tak.
To poczucie odpowiedzialności jest ogromne. I Allen idzie o krok dalej. Twierdzi, że żeby w ogóle zacząć tak myśleć, musimy zrozumieć, że istnieją jakby dwa tryby, w których możemy funkcjonować.
Tak, to jest fascynujące.
Nazywa je człowiekiem śmiertelnym i człowiekiem nieśmiertelnym. I przyznam, że to już brzmi, bardzo abstrakcyjnie.
Brzmi, ale idea jest całkiem prosta, jeśli użyjemy jakiejś analogii. Wyobraźmy sobie życie jako taką rwącą rzekę.
Okej, rzeka.
Człowiek śmiertelny to ktoś, kto płynie w głównym nurcie. Jest miotany przez fale pragnień, strachu, sukcesów, porażek.
Jest w środku.
Całkowicie zanurzony, widzi tylko następną falę i jego celem jest trwałość, czyli żeby ten przyjemny nurt płynął wiecznie, co jest oczywiście niemożliwe.
A człowiek nieśmiertelny?
To ktoś, kto wyszedł na brzeg tej rzeki. On nadal widzi nurt, widzi te wszystkie zmagania, ale już się z nimi w pełni nie identyfikuje.
Obserwuje?
Tak, staje się beznamiętnym świadkiem swojego własnego losu. To trochę tak, jakby oglądać serial, w którym kiedyś grało się główną rolę.
O, to dobre porównanie.
Nagle, zamiast przeżywać każdą scenę, zaczynamy widzieć scenariusz, reżyserię, pracę kamery, widzimy całość, a nie tylko naszą postać i jej emocje. Ta nieśmiertelność to nie jest życie po śmierci, to zmiana perspektywy dostępna tu i teraz.
Okej, ta metafora z serialem bardzo pomaga. Czyli chodzi o to, żeby przestać być aktorem we własnym dramacie, a stać się jego widzem?
Tak.
To oznacza, że przestajemy się identyfikować z naszym ego, z tym ciągłym ja chcę, ja się boję, ja potrzebuję.
Dokładnie, dokładnie. Ten, kto osiągnął ten stan, jak pisze Allen, nauczył się kierować siłami własnej osobowości ręką mistrza, zamiast być przez nie rzucanym na lewo i prawo. Wtedy niepokój i strach znikają, bo umysł jest spokojny, jest zakotwiczony w czymś głębszym niż codzienna drama.
Dobra, teoria brzmi fascynująco, ale jak Jak przejść z bycia miotanym przez rzekę na ten spokojny brzeg? Metoda, którą Allen proponuje, to przezwyciężenie samego siebie.
Co znowu brzmi groźnie.
No właśnie, brzmi jak coś bolesnego i radykalnego.
I on chyba zdaje sobie z tego sprawę, bo od razu to precyzuje. Mówi, że nie chodzi o niszczenie siebie, o ascezę, o odmawianie sobie radości.
O co?
O coś, co można nazwać taką precyzyjną operacją chirurgiczną własnej duszy. O wyplenienie i zniszczenie wszystkich toksycznych elementów. Allen daje nam nawet listę, 10 chwastów.
Jestem ciekaw, co jest na tej liście.
Mamy tam między innymi żądzę, nienawiść, chciwość, pobłażanie sobie, egoizm, próżność, dumę i zwątpienie.
Okej.
To jest jego lista głównych źródeł cierpienia. I oczywiście daje też listę 10 boskich cech, które mamy w tym miejscu zasadzić.
Czyli jest i lekarstwo.
Jest czystość, cierpliwość, pokora, samopoświęcenie, współczucie, miłość i tak dalej.
Czyli to jest taki moralny kompas. Ale co jest w tym najtrudniejsze? Na przykład on pisze o żądze. Czy to znaczy, że mamy przestać czerpać z życia przyjemność?
I tu jest ta subtelność, która jest absolutnie kluczowa. Allen podkreśla, że nie chodzi o porzucenie przyjemności, ale o porzucenie żądzy przyjemności.
Jaka jest różnica?
Ogromna. Nie chodzi o to, by nie kochać, ale by pozbyć się egoistycznego pragnienia bycia kochanymi w określony sposób. Chodzi o oczyszczenie motywacji. Możesz cieszyć się pysznym jedzeniem, ale bez tego kompulsywnego pragnienia, które sprawia, że cierpisz, gdy go nie masz.
Rozumiem.
To jest właśnie ta różnica między cieszaniem się rzeką, a byciem przez nią porwanym.
No dobrze, ale ten proces, to pielenie własnej duszy z tych 10 chwastów, to brzmi jak praca na całe życie. A co z pokusami? Świat jest ich pełen. Wystarczy otworzyć lodówkę albo media społecznościowe.
I wiesz, co jest w tym najlepsze? Allen mówi. Świetnie. Pokusy są niezbędne.
Niezbędne.
Tak. Poświęca im cały rozdział, a jego podejście jest kompletnie sprzeczne z intuicją. Większość z nas myśli o pokusie jako o wrogu, o czymś, czego trzeba unikać za wszelką cenę.
A on mówi inaczej.
On mówi, że największym błędem, największym złudzeniem jest myślenie, że pokusa przychodzi z zewnątrz.
A skąd?
Wprowadza dwie fundamentalne zasady. Pierwsza. Wszelka pokusa pochodzi z wewnątrz. Druga. Jesteśmy kuszeni z powodu zła, które już w nas jest. Zewnętrzny obiekt, ciasto, atrakcyjna osoba, okazja do oszustwa jest tylko wyzwalaczem, nigdy przyczyną.
Czyli jeśli mam ochotę na trzeci kawałek ciasta, to wina nie leży w tym, że ciasto jest pyszne.
Tylko w tym, że jest w tobie nieopanowane łakomstwo.
Wow.
Właśnie tak, jak pisze Allen. Dobro w człowieku nie jest kuszone. Dobro niszczy pokusę.
Innymi słowy, jeśli nie masz w sobie ziarna chciwości, widok pieniędzy nie wywoła w tobie żadnej reakcji.
Czyli pokusa działa jak darmowe badanie diagnostyczne.
Dokładnie, jak lustro. Pokazuje nam, gdzie jeszcze jesteśmy słabi, gdzie tkwią w nas nieczyste pragnienia. Bez niej, jak pisze Allen, tkwilibyśmy w samozadowoleniu, nieświadomi własnych wad. Nastąpiłby letarg i śmierć duchowa.
To kompletnie odwraca myślenie o porażce. Każde ulegnięcie pokusie to nie jest tylko upadek.
Mhm. Ale cenna informacja zwrotna?
Hej, tutaj masz jeszcze coś do zrobienia.
Dokładnie tak. To jest informacja. Miarą pokus, jakim ulegamy, jest dokładny rejestr naszej własnej niedoskonałości. A kiedy oczyścisz serce z jakiegoś pragnienia, ten sam obiekt, który kiedyś cię kusił, staje się neutralny.
Po prostu jest.
Po prostu jest. Nie ma już w tobie nic, co mogłoby na niego zareagować.
W porządku. Załóżmy, że ktoś podejmuje tą pracę. Wykorzystuje pokusy jako diagnozy, pieli te swoje wewnętrzne chwasty. Co jest na końcu tej drogi? Jaki jest efekt?
Efektem jest postać, którą Allen nazywa człowiekiem prawym. To jest ktoś, kto w momencie próby, gdy musi wybrać między tym, co łatwe i korzystne, a tym, co słuszne, bez wahania wybiera prawość, nawet jeśli na krótką metę oznacza to stratę materialną czy porażkę w oczach świata.
Tak? I to ma prowadzić do sukcesu. To brzmi paradoksalnie.
Tak, ale Allen twierdzi, że to prowadzi do trwalszego sukcesu. I, co ważniejsze, do absolutnego spokoju sumienia.
Mhm.
Taki człowiek staje się, w jego słowach, niezwyciężony. Ale nie dlatego, że zbudował wokół siebie mury. Jest niezwyciężony, bo pokonał wszystkich wrogów wewnątrz siebie.
I wtedy ataki z zewnątrz?
Dokładnie. Ataki z zewnątrz, oszczerstwa, złośliwość nie mają się do czego przyczepić. Nie ma w nim próżności, którą można urazić, nie ma chciwości, którą można skorumpować.
Żeby jednak wiedzieć, co jest słuszne, co wybrać w tej chwili, próby, potrzeba jakiejś, no, wewnętrznej nawigacji. Jak ją w sobie wyrobić?
I tu dochodzimy do ostatniego kluczowego narzędzia. Allen nazywa je zdolnością rozróżniania. I od razu ostrzega, że to nie jest to samo, co zwykły krytycyzm.
Jaka jest różnica?
Krytycyzm, jak go zwykle praktykujemy, jest skierowany na zewnątrz. Analizujemy błędy innych, ich opinie, ich dzieła.
Jest w tym często dużo ego.
Oczywiście. A zdolność rozróżniania, o której mówi Allen, to coś, co nazywa jakością duchową. I rozwija się ją w jeden sposób, poprzez skierowanie całej tej analitycznej siły do wewnątrz.
Na siebie samego.
Tak. Chodzi o to, żeby ten wewnętrzny krytyk, który tak łatwo wytyka błędy światu, w końcu dostał prawdziwą robotę. Analizowanie z całą surowością naszych własnych, automatycznych reakcji, opinii i przekonań. To jest jak taki bezlitosny audyt własnego umysłu.
To mocne.
To narzędzie, które przecina mgłę iluzji i pozwala widzieć rzeczy takimi, jakimi są.
Podsumujmy więc tę podróż.
James Allen proponuje ścieżkę, która jest, no, w 100% wewnętrzna.
Tak.
Zaczyna się od wzięcia radykalnej odpowiedzialności za swój stan umysłu. Mówi, że to my, a nie świat, jesteśmy źródłem naszego spokoju lub jego braku.
Potem daje nam konkretną metodę. Świadome wykorzenianie tych negatywnych cech i kultywowanie tych pozytywnych.
A życiowe trudności i pokusy
Zamiast być przeszkodami,
stają się kluczowymi narzędziami w tym procesie, naszymi osobistymi trenerami i diagnostami.
a celem tego wszystkiego jest osiągnięcie stanu prawości i jasności umysłu, tej zdolności rozróżniania, która pozwala wyjść na brzeg rzeki i obserwować jej nurt ze spokojem.
Zamiast być przez niego bezwolnie porwanym.
To jest filozofia totalnej samodzielności duchowej. W tej perspektywie świat zewnętrzny staje się po prostu lustrem i poligonem treningowym dla naszego świata wewnętrznego. Każde wyzwanie to okazja do praktyki.
Na koniec zostawiamy myśl do rozważenia opartą na tej analizie. Allen pisał, że otoczenie nigdy nie jest przeciwko nam. Jest po to, by nam pomagać.
Mhm.
Jak mogłaby się zmienić perspektywa na obecne trudności, na wyzwania, z którymi przychodzi się mierzyć, gdyby spróbować spojrzeć na nie nie jako na jakieś złośliwe przeszkody,
Ale jako na niezbędne, idealnie skrojone na miarę warunki, które mają nam pomóc w osobistym wzroście.